Witam wszystkich bardzo serdecznie. Księga Rodzaju Ludzkiego, tom 3, rozdział 7, pierwsze proroctwo dla ludzi. Od 53 do 54 włącznie, króciutko. Ona to sama porodzi się bez grzechu pierworodnego, aby mogła wydać owoc bezgrzeszny. Pocznie ona za sprawą Ducha Świętego Syna Człowieczego z woli Boga Wszechmogącego. Dobra, wystarczy. Słuchajcie, szpitale, tak. Autokrytyka, samokrytyka. Muszę się tutaj ukorzyć i przeprosić i przyznać rację, że popełniłem błąd w kwestii syfu w szpitalach. Ja wielokrotnie w filmach powiedziałem wam, że tam jest syf, bałagan i tak dalej. Słuchajcie, i kilka osób mi zwróciło uwagę. Raz mi zwróciło uwagę osoba, że w spotkaniu, że bredzisz i kłamiesz. Szpitale są wyjątkowo czyste, schludne, jest pełna estetyka. I teraz ostatnio spotkałem człowieka, był w szpitalu, mówi, jest zachwycony. Zachwycony personelem. W polskim szpitalu, w zwykłym polskim powiatowym szpitalu. Potwierdził wszystko to, co mi zwracały wszystkie, ja tego, widzicie, nie bardzo chciałem do tego, <laughs> po prostu nie bardzo chciałem w to uwierzyć, ale powiem wam tak, człowiek był w szpitalu, mówi, że nie spotkał się, a już był to wielokrotnie, zna te tematy, to nie jest tak, że jego pobyt był pierwszy od wielu, wielu lat. Zdarzało mu się być w szpitalach. Mówi, tak jak teraz jest kultura, to jeszcze tego w Polsce nie było. Mówi, pielęgniarka przychodzi, mówi, robi ci zastrzyk, mówi, dziękuję. Ona ci dziękuje za to, że zrobiła zastrzyk. No kiedyś, proszę bardzo, już tylko skończ. Teraz mówi, dziękuję. Mówi, podaję ci lek, ty lek połykasz, on dziękuję, dziękuję panu, czasami jeszcze dodaje, dziękuję panu. Mówi, wkładać jakiś tam wenflon czy coś, dziękuję. Mówi, był tak zaskoczony. Mówi, gdyby to było robiła jedna jakaś tam, no, wyjątkowo. Wszystkie. Kulturka, mówi, prosisz tam, mówi o jakieś znieczulenie, nie ma problemu, mówi, podała, przychodzi się odpinając, mówi tam to jedno znieczulenie, tam z określonym tam tym płynem, mówi, jeżeli proszę pana, czułby pan się dalej źle, odczuwałby pan ból, jakieś cierpienie, proszę się zgłosić. Mamy jeszcze dodatkowe środki, ulżymy pan, nie ma problemu. Także proszę się nie martwić, proszę się do nas zgłosić, jesteśmy do pana dyspozycji. <laughs> Powiem wam, człowieku, to jest kultura na najwyższym poziomie. Na najwyższym poziomie mówi, że jeszcze mówi czystość. Człowiek mówi, sale wysprzątane, estetyka, kulturka mówi. Owszem, mówi, <laughs> można powiedzieć, nie tyle pacjenci cierpią, co cierpi służba medyczna, bo mówi, niektórzy ci lekarze upoceni, kaszlą w tych, W związku ze wszystkim tym razem się poświęcę i powiem w tych maskach. Upocony, oczy przekrwione, mówi, ale chodzą w tych maskach, no bo tak trzeba. Nie wierzą w to, tam 70% lekarzy to nie wierzy, ale 30% to jest wierzących, że mit Bóg rzeczywiście istnieje, ale mówi, upoceni, oczy przekrwione, ale mówi, jaka kultura, lekarze to samo. Dzień dobry, w obchodzie, jak się pan czuje, czy tego, wiecie, przesadzam, bo to było tak zawsze, ale to, co tam, a teraz mu tak, no to słucha pan, to pan przyjdzie, to jakby tam pacjent coś sobie życzył, to jeszcze tam jakieś dodatkowe badanie, czy tam jakieś coś, wiesz, wszystko dla pacjenta, jak będzie dobrze, to czy do domu wyjście, czy wszystko, mówi, taka opieka pierwszej klasy. Mówi, nie, był po prostu zachwycony i mówi, nie opowiadaj ludziom głupot na internecie, o żadnym brudzie, o żadnym syfie, o żadnej tam nie tego. I teraz tak, no to powiem tak, przyznaję rację, muszę się bić w piersi, muszę się ukorzyć i przeprosić. Tak jest. I zobaczcie, wystarczyło tylko zrobić drobny gest finansowy. <laughs> Ponieważ jeżeli, ja nie wnikam już, to, ale, no i znowu te komary. Ale jeżeli ratownik z Warszawy mówi, że zarabia 21 tysięcy, czyli nie jest żadnym medykiem. Może i umie zrobić zastrzyk, ale nie zna się na procedurach przygotowania pacjenta do operacji i tak dalej. On mówi, że zarabia na luzie 21, w internecie jest jego film, 21 tysięcy złotych miesięcznie. No to ja nie wiem, ile w tej chwili pielęgniarki zarabiają. Naprawdę. No jeżeli dyplomowana jeżeli ratownik zarabia 21, no to ile może zarabiać pani pielęgniarka? Ale chyba tyle zarabia w związku właśnie z Mitbogiem, że naprawdę warto się starać. Widzicie, co robi pieniądz? Pieniądz wzmógł kulturę. Mówi nawet sytuację, mówi, pamięta gość, że była taka jedna wredna pielęgniarka, która tam warczała na wszystkich, bo był parę lat wcześniej. Ach ty kurczę, pada, no. Gryzł. I mówi, i ona przychodzi, dzień dobry. No a w ogóle pielęgniarki jak idą na zmianie, to do każdej sali jest do widzenia, do widzenia, do widzenia. Jak te, które przychodzą, mówi dzień dobry. Jak tam się, bo nie to, że tam do każdej, ale mówi, jak tam się zerknie na salę czy coś, to nie ma, że przejdzie obok sali i nie powie dzień dobry pacjentom. <laughs> I mówi ta wredna, co mówi, pamiętam, jest przed paru lat, no tam ścigała wszystkich, dzień dobry, z uśmiechem na twarzy, dzień dobry państwu. No, to jest to, to jest to. Także jeżeli widzicie, jak można podnieść standard. Jedynym minusem, a może i plusem, jak to woli, to są te słynne odwiedziny. No ja powiem tak, po tym spotkaniu rozmawiali, no cóż, może standard, który mamy, kosztował ten kraj, jedni mówią 40, inni mówią 100 tysięcy ofiar.
No ale jak spojrzymy na ulice naszych miast, to ludzie się na to godzą. Przecież noszą symbol chińskiego Meat Boga i uważają, że jest dobrze. Jeżeli ofiary, które zostały poniesione, <laughs> po prostu wiecie, to uśmiech jest, przepraszam, ale szyderczy. Co większość ludzi wychodzi z założenia, jak teraz patrzę, że te ofiary były konieczne. Konieczne, żeby podnieść standard polskiej medycyny. Natomiast tu nie ma winy. Ja nie oskarżam, żeby była jasność, tu nie ma winy personelu medycznego. Nie. Dlaczego? Przecież oni w sumie robią to, co powinni robić w zasadzie w związku z tym, że się podjęli takiego zawodu i tak dalej. Natomiast tak jak mówię, no dobrze jest, dobrze jest. Jeżeli tak jest w szpitalach, na takim poziomie, to tylko należy się z tego cieszyć. Dodatkowo <laughs> to zaznaczam, no, niech sobie każdy oblicza jak chce, liczy jak chce. Ja jeszcze nie mam zamiaru <laughs> ich wyliczać. O lekarzach to wiemy ile i dlatego może budzić się w nas taka podświadoma zazdrość i tak dalej. Może, bo to jest naturalne. Natomiast nie, spoko, bez zawiści. Jeżeli tak, ja rozumiem, dlatego może taka konkluzja na koniec powiem Wam, że dlaczego nie ma, wszyscy mówią, dlaczego tak mało lekarzy się buntuje. Tych już mówię, nie mówię o pielęgniarkach, absolutnie, ten personel to wiecie, no, w końcu wszedł na właściwy próg. Ale dlaczego lekarze? No słuchajcie, no powtarzam Wam, no nie dziwi mnie, no nie dziwi mnie, jeżeli mówię, <laughs> już nie będę wymieniał kwoty, wiecie ile dostają. Jeżeli po 3 miesiącach jesteś w stanie kupić mieszkanie, <laughs> po 4 miesiącach niech będzie, swojej pracy, no to będziesz trzymał tą maseczkę na twarzy. Będziesz tak. Oczy ci będą wychodzić na wierzch, będziesz sobie w płucach hodował. Oni to jest dla mnie, to oni trochę się poświęcają, bo oni, bo ja rozmawiam, mówi, tak, mówi, człowieku, czasami to mówi nie jeden, to mówi, zdejmuje, żeby złapać oddechu, mówi, takie sytuacje są, że siedzi, siedzi, oczy, mówi, gdzieś tam już przy aparaturze, mówi, zdejmie, złapie dwa razy <laughs> i znowu. No ale cóż, za co się płaci, to się i wymaga. Także tak to jest. No, może trochę film jest trochę rozmemłany, ale moi drodzy, także wycofuję się, tak, jeżeli tak widzicie, no, ja zawsze powiedziałem, jeżeli zrobię błąd, ten błąd zostanie mi udowodniony, wytknięty, to ja przyznaję się do błędu. I to jest, taką mam zasadę, nawet w takich sytuacjach prostych, ja nie zostaję przy takim, wiecie, toporem, jak już raz powiedziałem, to się z tego nie wycofam. Są tacy, to bardzo dużo jest takich zawodników. Dobra, trzymajcie się, na razie.